Cześć i witajcie w drugim odcinku na kanale SimplyBud w cyklu zatytułowanym Budowa pod kontrolą, czyli mistrzowski przedmiar. Czym jest przedmiar i tak dalej, już chyba wyjaśniłem tak naprawdę w pierwszym odcinku i zapowiedziałem, do czego tak naprawdę dążymy. Chodzi o to, że przedmiar jest to po prostu spis ilości robót, jakie musimy wykonać na naszej budowie. Oczywiście ten spis robimy na podstawie projektu budowlanego, abyśmy wiedzieli, co ile kosztuje i ile mamy tego zrobić. To znaczy, ile betonu mamy wylać, ile stali zbrojeniowej mamy kupić, ile okien zamówić, ile dachówki i tak dalej. Ponieważ bez tego elementu wycena jakakolwiek budowy to jest po prostu wycena ta tak zwaną pałę, czyli nie wiemy, ile my chcemy tego betonu, więc jak wycenić coś, co nie wiemy, ile tego mamy. To tak jakbym powiedział, idźcie kupić bułki i ile kosztują bułki. Ktoś zapyta, ale ile bułek? No powiem, no nie wiem, bo nie wiemy, ile tych bułek, więc ciężko powiedzieć, czy za te sto złotych mamy wycenione pięć bułek, pięćdziesiąt czy pięć. I podobnie jest właśnie z budową budynku, jakiegokolwiek. Więc ten cykl ma Wam tak naprawdę pokazać krok po kroku, jak zrobić taki przedmiar i jest on głównie zadedykowany dla inżynierów budownictwa, którzy tak naprawdę zaczynają swoją przygodę z kosztorysowaniem i chcą rozwinąć lub też poznać tajniki, jak to zrobić, czy też dla wykonawców, którzy chcą szybko zrobić taki przedmiar, czy też nauczyć się go w ogóle robić, jak zwrócić na to uwagę, żeby go szybko wykonać. No i oczywiście dla inwestorów, którzy chcą to wszystko prześledzić punkt po punkcie i nauczyć się, jak robić takie przedmiary, żeby go zrobić, ponieważ jak już wcześniej mówiłem, wykonawcy często nie chcą poświęcać na to czasu, a wy jak to zrobicie, to możecie tak naprawdę później w łatwy sposób porównywać oferty, które otrzymacie. I zobaczcie, tutaj jest pokazane zarządzanie projektem, jaki my mieliśmy i na którym kiedyś pracowaliśmy, czyli tak naprawdę zrobienie takiego szablonu było na podstawie, yy, no po prostu w Excelu to robiliśmy, prawda? Były wszystkie komórki gdzieś tam yy, spisane, jakieś ilości się liczyły i tak dalej. Tylko do czego zmierzam? Od jakiegoś czasu my się już przesiedliśmy i tak naprawdę działamy na aplikacji simplybud kropka p l, na której w tym kursie też będziemy działać. A dlaczego? Dlatego, ponieważ tu się pojawiały wiele problemów. Dołożenie jakiegokolwiek wiersza, yy, robiło problem z numeracją, yy, gdzieś tam te sumy się nie liczyły, wkradały się błędy, jakiś zakres nie był brany. A tutaj tak naprawdę jakikolwiek błąd no, powoduje bardzo niedoszacowanie lub przeszacowanie wartości robót i to w znacznej mierze. I jeżeli ktoś tak naprawdę nie ma doświadczenia, to może się bardzo na tym przejechać, że gdzieś zgubi jakieś pięćdziesiąt tysięcy albo gdzieś je po prostu niepotrzebnie dołoży. Dlatego odłączyliśmy tak naprawdę i nie działamy już na Excelowych, że tak powiem, tabelkach, działamy na SimplyBud i Tutaj otworzyłem Wam taki projekt testowy, bo będziemy właśnie na tej dokumentacji tak naprawdę działać, czyli na, yy, no, na projekcie domu fizycznie, który my mieliśmy kiedyś na swoim kanale Grupa Struktura, więc na nim będziemy działać i tu Wam będę pokazywał tak naprawdę, yy, no, będziemy wyceniać tak naprawdę ten budynek, więc on ma powierzchnię użytkową sto trzydzieści cztery metry kwadratowe bodajże z garażem i tak naprawdę będziemy robić przedmiar tego budynku na podstawie rysunków, które my posiadamy, więc jest to dom parterowy, yy, dach mamy na wiązarach, yy, więc pokażę Wam, jak przejść taki krok po kroku, czyli jak zrobimy sobie ten przedmiar yy, w naszym oczywiście programie. Więc Wy też będziecie mieli dosyć ułatwienie, ponieważ nie będzie trzeba tego wszystkiego spisywać, ponieważ tak naprawdę skorzystamy z opcji importu szablonu, gdzie on jest dostępny dla Was i będziecie mogli go sobie pobrać i pokażę Wam, jak liczyć takie ilości. No i tyle. Jeżeli chodzi w ogóle o aplikację, to wchodzicie na stronę simplybud kropka p l, zakładacie konto jako inwestor i ta aplikacja składa się z kilku modułów, to znaczy mamy tutaj taki cały przegląd i cykl zarządzania projektem, ponieważ mamy dashboard, czyli informacje o naszym projekcie, czy też podsumowanie kosztów. Mamy dokumentację projektową, którą możemy sobie zgrać i przeglądać, czyli mamy cały czas do niej dostęp, jak i prowadzić dyskusję z innymi uczestnikami projektu, ponieważ taki projekt możemy udostępnić, czy to kierownikowi budowy ma dać mu dostęp do poszczególnych zakładek i on może z tego korzystać. Przedmiar, czyli tu jest cała nasza baza projektu. Mamy różne kolumny, które częściowo są ukryte, możemy je odkryć. Mamy predefiniowane widoki, takie jak planowanie w ogóle, czyli jednostki miary i ilości, czyli przedmiarowanie, ile my tego chcemy zrobić i tak naprawdę my się na tym skupimy w tym odcinku. Nawet nie w tym, tylko w kolejnych po prostu w tym cyklu. Ceny, czyli kosztorysowanie, czyli tutaj już przypisujemy ceny do poszczególnych, czy to ceny jednostkowe materiałów, robocizny i sprzętu dla danej grupy zadań. Zyski, ale to są dla firm budowlanych, czyli jeżeli ktoś chce sobie narzucić narzut tak naprawdę na swoje roboty i zobaczyć, ile może zarobić na tym, to tutaj właśnie w tym. Harmonogram, czyli tak naprawdę podanie dat realizacji początku, końca, aby wyświetlić to na naszym harmonogramie połączonych zadań i można było to przeglądać w przyszłości, czyli nadzorować yy, taką budowę, więc to mamy tutaj. Dziennik budowy służy do tego, żeby dokumentować fizycznie to, co się dzieje na budowę, czyli jedziemy na budowę, dodajemy wpis, zdjęcie, on nam ląduje w naszym dzienniku, mamy wszystko na bieżąco.
To do to jest po prostu lista zadań, czyli zadania, które możemy dodać sobie, zgłosić usterki na budowie, czy też kontrolę albo z szablonu, albo własne. Monitoring kosztów, monitorujemy koszty, czyli te, co mieliśmy w przedmiarze, z tym, co fizycznie wydajemy na budowie, baza wykonawców i zapytania ofertowe, ale to wszystko Wam opowiem w kolejnych cyklach już nagrań, a nie teraz. My się teraz skupiamy na przedmiarze, wiecie już, czym on jest, do czego on służy, na jakim projekcie ja będę Wam pokazywał, jak to działa. Wy oczywiście y, będziecie to śledzić y, na swojej dokumentacji, czyli robić to na podstawie własnego projektu. Najważniejsze jest to, abyście wiedzieli, po co jest ten przedmiar i czemu on służy. Przedmiar jest to po prostu szczegółowe wyliczenie ilości robót, którą możecie później wycenić. Bez tego nie jesteście w stanie kontrolować budowy. Jakie są w ogóle zalety posiadania przedmiaru? Przypuśćmy, że macie wycenioną ileś tam w projekcie. Otworzymy sobie dokumentację, rysuneczek i teraz tak. Przypuśćmy, że macie jakiś swój budynek, który chcecie, że tak powiem, macie wyceniony do budowy, macie podane ceny jednostkowe, czyli przypuśćmy, wiecie, ile kosztuje metr kwadratowy postawienia ściany, ile materiałów musicie kupić i tak dalej. Macie na to umowę podpisaną. Jeżeli na przykład będziecie chcieli zrezygnować z tej ściany na przykład pomiędzy pomieszczeniem dwanaście i trzynaście, to nie ma problemu. Wiecie, jaka jest długość, wysokość tej ściany, czyli powierzchnia, wiecie, jaką macie cenę jednostkową i odejmujecie te od kosztów wykonawców. Nie ma na budowie takiego tematu, że wy na przykład mówicie wykonawcy, że nie realizujecie tej ściany, on wam powie, a no to my tylko obniżymy sto złotych, ponieważ to jest taki mała pierdoła. No nie, macie jednostkowe ceny, więc fizycznie nie ma tutaj konfliktów. Dodatkowo jesteście w stanie porównywać oferty i to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ jeżeli wysyłacie zapytania ofertowe, co też pokażę Wam, jak robić w późniejszych częściach, to tak naprawdę wiecie, że macie na przykład pięćdziesiąt metrów kwadratowych ścian, jak ktoś daje osiemdziesiąt złotych za metr murowania, no to jasno wiecie, jaką macie kwotę. Nie ma czegoś takiego, że wysłacie projekt i ktoś rzuca cenę czterdzieści tysięcy, inny trzydzieści i nie wiecie w sumie, co on wycenił i za ile. Yy, I czy tak naprawdę jak później zrezygnujecie tej, z tej ściany, to wy też tyle samo płacicie, czy nie tyle samo, bo nie macie żadnego punktu odniesienia. Więc tak naprawdę zrobienie takiego szczegółowego przedmiaru powinno być ważne z każdej strony. Inwestora, ponieważ wie, za co płaci i co ile kosztuje, ze strony wykonawcy, ponieważ wie, ile zarabia za poszczególne prace, wie, ile jego pracownicy są w stanie zrobić metrów za jeden dzień pracy, więc wie, ile może im tak naprawdę zapłacić, żeby jego firma była rentowna. Więc tutaj robienie szczegółowych przedmiarów nie jest, że tak powiem, fanaberią, a jest to, uważam, po prostu coś, co zawsze powinno być zrobione w każdej budowie.
Ponieważ, tak jak mówię, to zabezpiecza interesy dwóch stron, unikamy konfliktów w przypadku dorobienia jakichś kolejnych elementów, czy też rezygnacji, ponieważ mamy ceny jednostkowe i wiemy, ile powinniśmy dopłacić lub ile nie powinniśmy zapłacić. Są też inne sytuacje, może być na przykład częściowo budynek w realizacji, na przykład połowę domu mamy już wybudowane, następnie wykonawca mówi, no nie wiem, albo wy się pokłócicie z wykonawcą, ponieważ źle wykonuje swoje prace, mówicie, rozwiązujemy umowę, dziękuję, do widzenia. Wykonawca mówi, dobra, ale zapłać mi. No i nie ma wtedy najmniejszego problemu. Jedziecie, robicie obmiar na budowie, czyli patrzycie, ile zostało zrobionych danych robót, mierzycie po prostu ile metrów kwadratowych ścian i tak dalej i mu za nie płacicie, ponieważ macie to wszystko w przedmiarze. Czyli bez tego dokumentu nie jesteście tak naprawdę nic w stanie zrobić. I ten przedmiar to jest najważniejsza rzecz i serce tej aplikacji, na podstawie której działamy. Mamy tu bardzo dużą ilość kolumn z cenami jednostkowymi, narzutami i tak dalej. Możemy łączyć zadania, czyli jedno po drugim, które powinno być robione, aby to wyświetlić na harmonogramie, czyli w wykresie Gantta. Możemy również podpatrzyć, bo mamy ceny jednostkowe, gdzie możemy poszukać sobie, ile kosztuje dana robota w systemie i ją od razu wklepać. Jeżeli jeszcze inwestorami jesteście i chcecie mniej więcej poznać szacunkowe koszty budowy, to jesteście w stanie to tutaj zrobić. Możecie również sobie dodać na przykład jakieś yy, notatki do takiego zadania, że na przykład, nie wiem, yy, tutaj mamy klient, że na przykład zamówić u dostawcy X, prawda, czy cokolwiek. Zapisujecie taką notatkę, zawsze macie pod ręką, możecie do niej wrócić, więc yy, korzystanie z takiego systemu elektronicznie, a nie w Excelu, ma szereg zalet, które również wyjdą w późniejszej fazie, a nie tylko tutaj, bo oprócz tego, że się nie pomylicie, bo nie macie przestawień żadnych wierszy i tak dalej, robi Wam automatycznie podsumowanie kosztów, ile wydajecie za dany zakres, czyli widzicie, co jest najdroższe procentowo, najtańsze i tak naprawdę na czym możecie zaoszczędzić, bo wiadomo, że jeżeli coś ma wartość zero przecinek siedemdziesiąt pięć procent wartości budowy, no to raczej tutaj zaoszczędzić dużo nie zaoszczędzicie, ale jeżeli coś, konstrukcja na przykład i pokrycie dachu kosztuje piętnaście ponad procent wartości całej budowy i chcielibyście zaoszczędzić, zejść z jakichś materiałów, to na przykład możecie sprawdzić, co w przypadku, jeżeli wymienicie na przykład dachówkę na blachodachówkę i ile na tym zaoszczędzicie. Więc daję Wam to po prostu obraz i możliwość zarządzania całą budową, dlatego będziemy to robić krok po kroku. Dzięki za wysłuchanie tego odcinka i zapraszam do kolejnych materiałów. Pozdrawiam.